Tak? Dzień dobry widzowie, dzień dobry, dzień dobry. Kolejny dzień, kolejny vlog z życia. Mamy godzinę 8 i jadę na Lubiankę na poszukiwania. Rekonesans jakieś tam półtorej godzinki i zobaczymy, co dzień przyniesie. Zapraszam do oglądania. Dzisiaj będzie bardzo, bardzo ciepło. Zalew Lubianka odnowiony. Tutaj szukałem w 2012-2013 roku. Zupełnie inaczej to wyglądało, także fajnie, fajnie wejść do nowego obiektu. I co? Wszedłem wcześniej, ale ktoś mnie obudził, także dopiero teraz. No dobra, z rana chociaż banana wciągnę, napiję siłkę wodę i lecę. Poszukiwania zakończone. Tak prezentuje się efekt. Kolczyk, zawieszka taka śmieszna, 3 charmsy i taki jakiś bucik z magnesem, dwie spinki do włosów, złoty 10 we współczesnych i dwójeczka jeszcze z PRL-u się ostała. Na śniadanie wciągnę kefir i kilka pierogów od mamy Konrada. Niedużo, no bo z tym złomem jak będę zaraz latał, to nie chcę być przejedzony. Mamo Konrada, bardzo, bardzo dobre pierogi. I dzisiaj, 20 sierpnia, jest ostatni dzień. Mam nadzieję, że nie ostatni, że jeszcze się pojawią jakieś, ale dzisiaj ma być 27 stopni w Starachowicach, także pogoda bajeczna. Jest gorąco. Pogoda się zrobiła ekstra. Dobra, nie przedłużam, lecę. No i dobra. To wszystko, co widzicie tu, ma się znaleźć tu. Czy się zmieści? Nie mam pojęcia. O, idealnie. Pierwsza blacha tutaj zablokuje możliwość przesuwania się do przodu pozostałych. No jak widzicie, trochę się mieści, ale i tak na dwa razy będę musiał jechać. No dobra, but załadowany, jadę rozładować i myślę, że będą dwa kursy łącznie. No i to lubię. Szybko, krótko i na temat. Kurs załatwiony, teraz lecę po drugą partię. A wiecie, co jest dla mnie najlepsze? Że druciak kolejny raz się przydaje. I o to chodzi, żeby auto było nie tylko wyprawowe, ale również totalnie użytkowe. I to jest właśnie możliwe w tego typu gabarytach.
Za 300 metrów.
W 2013 roku, jak studiowałem ochronę środowiska na Uniwersytecie Kardynała Stefana Wyszyńskiego, wtedy miałem ogłoszenie jeszcze na portalu Gumtree. Kiedyś było Gumtree, niektórzy widzowie na pewno jeszcze kojarzą ten portal. I Miałem ogłoszenie a propos odbioru złomu z działek i jeździłem do ludzi, odbierałem złom. Jest to fajna forma aktywności, a tutaj bardzo się cieszę, że mojemu widzowi, który nie ma dużego auta, mogłem w ten sposób pomóc pozbyć się po prostu tego całego dziadostwa z działki. No i dobra, trzeba było to wszystko pociąć szlifierką kątową. Miejsce jest, także zmieszczę. No i co wy na to? Dało radę? Dało radę. Och, powiem wam tak. Roztopiłem się. Jest totalnie, totalnie gorąco. Ale na szczęście wszystko udało się spakować. Zaraz, zaraz jadę oddać ten złom. I co? Bardzo fajnie. Bardzo fajnie. Z ojczymem Konrada sobie tutaj działaliśmy. Gości 80 lat i taka forma, że głowa mała. No i jest 12:30, oddam złom. Myślę, że o 14:00 będę już w jakimś jeziorze albo o 15:00. Tak? A to w czwartek! Tutaj się w lewo skręca do skupu złomu o nazwie Rego. Ma bardzo, znaczy kiepskie, 3,9 opinie. Ja podjechałem na ten skup. Czekałem 10 minut i pracownicy zachowywali się tak, jakby po prostu, nie wiem, tam klienta nie potrafili w ogóle obsłużyć. I mówię, dobra, jadę do, no tam nie wiem nawet jaka miejscowość, 17 km stąd. Jadę na skup złomu. I jadąc tą drogą trafiłem na bardzo, bardzo fajny skup i go mogę polecić serdecznie. A ten drugi to też jest Rego, tylko że hurtowy skup złomu Rego, tak to się nazywa. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy.
Za 200 metrów skręć w prawo.
Dobra, mam teraz 22 km do sklepu Dino. Po drodze na kąpielisko, jedno z moich ulubionych kąpielisko Jaśle. Kąpielisko Jaśle. Nie byłem tam już, oj, dobrych kilka lat, także będzie fajnie sobie przypomnieć. Co mnie trochę irytuje i denerwuje? Jak Polacy oceniają uchodźców. W takim sensie, że widzą obcokrajowców i najeżdżają. Tak jak słyszałem wielokrotnie, że w Szwecji jest tak tragicznie i tak dalej, i tak dalej. Ja wam powiem tak. Przez miesiąc w Szwecji ani razu mnie nikt nie wyprzedził w taki sposób, żeby było to niebezpieczne. W Polsce w ciągu 2 dni miałem 3 sytuacje, gdzie gdybym nie przyhamował, to gościu by mnie albo zepchnął, albo czołówka.
Dalej, w Szwecji przez miesiąc nie spotkałem ani jednego obcokrajowca, czy to Szweda, czy jakiegoś Murzyna, czy innego, który byłby pijany tak, że się zataczał. A jak byłem na gliniankach w Zielonce, to gościu tak narąbany, że jego syn dziesięcioletni krzyczał: tata, nie płyń, nie płyń, a on ledwo na nogach stał i zaczął pływać po środku jeziora. W sensie tych glinianek. A wczoraj jak z Konradem wracaliśmy z grzybów, to gościu dosłownie na czołówkę na tira wyjechał, skręcił tak na przystanek, bo ogarnął, że chyba jedzie na czołówkę. I potem widać było jak zygzakiem, jak narąbany, w trzy osoby jechał, nie? On i dwóch znajomych. I wiecie, i mnie tylko to na przykład irytuje, że ludzie tak oceniają o w innym kraju, czy uchodźcy i ten, a mi wystarczyły 2 dni, żeby zobaczyć, jaka to jest patologia, jakie po prostu zachowania i szkoda słów. W tym Dino na ulicy Mickiewicza 6B niecodzienna sytuacja, w sensie dawno nie widziałem czegoś takiego. Przede mną było 8 osób i każdy, ale to literalnie każdy płacił gotówką. Pamiętacie te reklamy? Zawsze jest pora na lody Koral. O kurde, nowy asfalt tutaj jest. Kiedyś to takie dziury były, że... Co, pomosty zrobili? Nie wierzę. Tu w cieniu stanąłem. Mówię, kurde, jakie zmiany. Parking, kąpielisko z pomostami zagospodarowane tam. No coś pięknego. 10 lat temu jak to szukałem, to nie było takich rarytasów. No i jeśli chodzi o van life, to to miejsce jest absolutnie kozackie. Wiadomo, widać ślady po driftach i w weekendy pewnie jest tu słabo, ale myślę, że poza sezonem to lepszego miejsca nie znajdziecie tutaj w Świętokrzyskiem. Jeszcze śpię. Poszedłem spać normalnie, widzowie. To słońce, ten złom jakoś mnie tak znużyło. Dawno tak nie miałem, żeby po prostu zasnąć w ciągu dnia. Ale półtorej godzinki się przespałem. Tu na Jaśle jakoś, nie wiem, odpuszczam, nie będę szukał. Jadę Borków, Zalew Borków, tam miałem świetne efekty. O Jezu, i w ogóle to jest zabawne, że ja jak kiedyś szukałem, to nie sądziłem, że tyle lat później będę mówił, że o, byłem gdzieś 13 lat temu, 12 lat temu, 11, 10, także zabawnie. Dobra, ogarniam się i jadę poszukiwać, bo dzisiaj trzeba coś pokopać, bo z rana tylko lubianka i wiecie. Tak właśnie się zastanawiałem, czy jechać Na Zalew Wilków czy na Zalew Borków. No i wybieram Borków, bo tam jednak więcej ludzi, większa szansa. Widzowie, którzy teraz <laughs> zamawiają Trocadero, ja specjalnie w odcinkach w Szwecji dałem wam czas, żebyście pozamawiali, bo wiedziałem, że jak przyjadę do kraju, to chcę wysłać szybko paczki i załatwię dalej sprawy. Zostało kilkanaście sztuk, które biorę na Mierzeję Wiślaną, bo obiecałem, że jak przyjedzie jakiś widz na Mierzeję się ze mną spotkać, to dostanie ode mnie za darmo takie Trocadero. I w momencie jakby jakieś zostało, to te osoby, które do mnie pisały teraz, jeszcze mają szansę otrzymać. Ale mówię, dziwnie, bo dostałem z 5 maili, że ludzie nagle sobie przypomnieli, o, chcemy teraz Trocadero, a ja o tym wspominałem dużo, dużo wcześniej. Także pamiętajcie, że od razu, od razu trzeba działać, a nie z takim opóźnionym zapłonem. Ja cię kręcę, to są Kielce. No i jest kąpielisko Borków. Ludzi trochę jest, ale w wodzie praktycznie tyle co nic, także ubieram się, idę działać. Dosłownie sekundę temu skończyłem. Już ciemno praktycznie i jadę znaleźć czas miejscówkę na Van Life. Zaraz wam nagram podsumowanie, co udało się znaleźć. A było tego, ku mojemu zaskoczeniu, całkiem sporo. Bułka tarta. Tyle mi zostało z wyprawy. Dlatego fajnie, bo w Dino jest taka malutka półkilogramowa. Także zaraz przesypię i jak zaczną się smażyć piersi z kurczaka, wtedy nagram wam podsumowanie. Dobra, piersi się robią, także lecimy z podsumowaniem. No zobaczcie, czy to nie wygląda zarąbiście? Na głównym kąpielisku, czyli tam, gdzie są bojki, łyżka wpadła, kolczyk do pępka i srebrny taki kolczyk z serduszkiem, z cyrkoniami. Tyle, tak naprawdę tyle. A przy pomoście, gdzie wszyscy poszukiwacze omijają, bo jest masa śmieci, trzeba dłubać, trzeba szukać fajnych sygnałów. No i wpadły okulary, które bardzo długo poleżały. Made in Italy, o, teraz zobaczyłem. Włochy mnie już przywołują. Trzeba będzie wyczyścić, zobaczyć, co to jest. Może cenne, ale porysowane raczej będą. Chociaż, kurde, wyglądają całkiem spoko. 3 zł we współczesnych, zobaczcie, dwie PRL-e, dwa PRL-e, nie dwa, trzy. Jeden grosz z PRL-u jeszcze, 5 zł i tutaj dycha. Kluczyk, pająk, taki śmieszny kolczyk i 3 sreberka, stara obrączka, piękny pierścionek z bursztynem oraz łańcuszek, który kiedyś komuś przeleciał przez głowę, ponieważ był cały taki zapięty. Także 3 srebra, no ludzie, całkiem nieźle. Dlatego jutro poprawiam, bo rzadko się, no kurde, 3 takie sreberka teraz w Polsce trafić, super wynik. A tak z ciekawości, a co? 0,6 grama.
2,3, 5,6. I teraz chwila prawdy. Czy ma dychę ten łańcuszek, czy nie? Czy będzie 15,5? Oto chwila prawdy. Dycha już jest. Jest! Tak, trafiłem praktycznie idealnie. 15,7, 8. Super. Dobra, myślę, że wystarczy tego jedzenia. No bo nie jadłem praktycznie rano, zjadłem jakieś pierogi, w ciągu dnia 3 jajka, także wieczorem będzie troszeczkę więcej. Mamy kolejny dzień. Spałem w nietypowej lokalizacji. Wyjechałem poza miasto taką szutrową drogą i stanąłem <laughs> na takim, w takim miejscu. Tam panowie budują dom. Pianka w miarę podeschła. Jeszcze będzie musiała chwilę wyschnąć. I drugie wejście dzisiaj do kąpieliska w Borkach. Na kąpielisku nie ma nikogo. Poczekam jeszcze chwilę, pianka ich podeschnie, zjem coś i ogień. Tak wygląda podsumowanie. Jeszcze 3 monety z PRL-u wpadły, 2 blaszki, a nie 4 monety z PRL-u, 4, 20 groszy, szkaplerzyk aluminiowy, krzyżyk miedziany i 2 sreberka. Jedna zawieszka taka mikro, a tą znalazłem na płytkiej wodzie, tam gdzie są bojki. Świeżo zgubiony z czerwonym oczkiem srebrny. To także 2 sreberka, wczoraj 4, dzisiaj 2. Widzicie? Takie kąpielisko i jest fajnie. A teraz jadę nad kąpielisko, gdzie też nie byłem już bardzo dawno. 5 lat to minimum. Zalew Wilków. 23 km. A, widzieliście efekty w tym kąpielisku wczoraj, dzisiaj. Jak mam jakiegoś poszukiwacza tutaj, to wiecie co? Jak mam jakiegoś oczywiście widza poszukiwacza gdzieś tutaj, to serdecznie polecam. Przy tym pomoście jeszcze po sezonie jak rowerki zostaną usunięte z wody, to myślę bardzo fajna opcja, żeby po prostu poskubać te kapsle śmieci i na pewno coś tam jeszcze leży. Jest i Zalew Wilków i cisza, jaka tu panuje, niezmiennie. Kilka lat temu, jak tutaj byłem, też bardzo dobrze kojarzę właśnie, jak tu cicho i przyjemnie. I co? Pierwsza rzecz, piankę wywiesić.
Śniadanie niestety niezbyt zdrowe. To jeszcze spoko, jajecznica z trzech jajek, skwareczki, bułeczka z masłem, ale wskakuje Red Bull i po śniadaniu paczka delicji i pączek. Właśnie rozmawiałem z ratownikiem. Tylko dwóch poszukiwaczy widział w tym roku. Czyli to nie jest dużo, to nie jest dużo. Wiadomo, że niektórzy chodzą rano, gdzie ratownik nie zobaczy, niektórzy w nocy, ale grunt, że dostałem zezwolenie, mimo że jest trochę osób na plaży, ale w wodzie się nie kąpię i zobaczymy, co wyjdzie w zalewie w Wilkowie. Już po poszukiwaniach ratownik powiedział mi, że dwóch poszukiwaczy widział w tym sezonie i jak szukałem, to pokazał mi miejsce, gdzie facet zgubił złotą bransoletkę. Nie było w tym miejscu, także ktoś znalazł? A ja też znalazłem kilka fajnych rzeczy, także kurde, jestem zadowolony, że w Polsce takie efekty w ogóle. Sami ocencie, czy dobrze przeszukał ktoś przede mną to kąpielisko, czy nie. No to tak, śmieci, jak widzicie, tyle zostawione. Spinki do włosów gorzej wykrywalne, to mniejsza z tym, ale 2 grosze, już bardzo ładny sygnał, 3 kawałki ołowiu, metalowy taki dziecięcy kolczyk i uwaga, 6 sreber, w tym srebrny piękny sygnet. Sygnet ok, sygnet został zgubiony niedawno, nie zaszedł, piękna rzecz. Tutaj mamy bardzo fajną, takiej książeczki nigdy nie znalazłem, Passport. Taka książeczka, zawieszka, piękna, srebrna, ale tutaj w zielony kamień w srebrze i to srebro już leżało, minimum sezon. Kolczyk tak samo z masą perłową, mocno zaszedł. Szkaplerzyk też nie z tego sezonu i zapięcie od bransoletki bądź od łańcuszka. Czyli te dwa, ok, mogły zostać zgubione, sygnet wczoraj, ta zawieszka kilka dni temu, ale te 4 srebra czekały na mnie po prostu po jakimś innym poszukiwaczu. Także cieszę się, że tak są przeszukiwane kąpieliska w Polsce, bo praktycznie teraz w każdym kąpielisku, no w prawie każdym mi wychodzi srebro, jakieś sygnały i nie wiem, czy to jest po prostu kwestia, że niedokładnie ludzie szukają, czy to jest kwestia, że Equinox w obudowie Seagosta z tą cewką, snajperką robi nieprawdopodobną robotę i po prostu jak leży sreberko obok kapsel, to ktoś to omija, czy co? Nie wiem. Ciężko powiedzieć. Odnieście się do tego w sekcji komentarzy, ale 6 sreber, no jestem bardzo, bardzo zadowolony. No najbardziej mnie waga sygnetu interesuje, 6,6.
Dodajemy to, to, to i to. 11,6 grama. To myślę, że 12 gramów srebra, bo tego nie liczę, bo to jest, wiecie, minerał jakiś. Ale 12 gramów, wczoraj 15, no całkiem spoko. A wiecie, jak to się robi? To się robi tak. Czary mary. Tadam. Jadę teraz do Konrada, dosłownie na chwilę pogadać, bo po tych ugryzieniach szerszenia w ogóle mu się rozprzestrzeniło z ucha na szyję, wlazła opuchlizna i kurde, powiem wam, nie jednego by poskładało po 4 ugryzieniach. Na Konrad normalnie do pracy tego, ale odczuł dość mocno, także dosłownie na 10 minut pogadamy. Później załatwiam sprawy i wracam do Warszawy. A do Warszawy wracam odebrać rzeczy ze współprac i opony, bo jutro wymieniam opony i jadę pojutrze nad morze na kilka dni i później stwierdziłem, że pokręcę się po Polsce, bo no kurde, efekty są... Ja dawno w sumie tak nie zrobiłem takiego tripa tydzień czy dwa, a kurde, no dużo tych rzeczy. No sreber to mam, nie wiem, z 12-13 w 2 dni, także no nakręciłem się na tym wyjeździe. Trzeba po Polsce trochę, po starych miejscówkach, bo kiedyś szukałem z Excaliburem, z jakimś innym detektorem, a Equinox 800 z cewką snajperką robi nieprawdopodobną robotę. No walili długimi, gdzieś tu stoją, gdzieś tu na bank stoją, tylko pytanie gdzie. Dobra, pomogłem coś tam poogarniać. Konrad, dzięki za wszystko, proszę pozdrowić twoją mamę i ojczyma, a przede mną 180 km do Warszawy. I w tym odcinku, widzowie, to wszystko, wiecie co i jak, na razie, cześć!